To miał być łatwy mecz i taki był, choć Lębork wyszarpał jeden punkt. To dowód na to, że jak podkreśla trener, zawsze trzeba być skupionym i gotowym na wszystko.
Jak każdy mecz w Lotto Superlidze nie ma łatwych zadań, nie ma łatwych przeciwników. No, plan przed spotkaniem z Lęborkiem był prosty, podwójna koncentracja. To tylko tak wyglądało na papierze, że jesteśmy zdecydowanym faworytem. Każdy mecz po prostu musimy grać na 100% i wtedy wyniki są takie, jakie są. No, tym razem plan się powiódł, byliśmy dobrze przygotowani do tego spotkania i 3 punkty zostają w Działdowie. Tak po kolei, no, dobra gra wszystkich zawodników. Pierwsza gra Kuby Dyjasa, który no, kolokwialnie mówiąc zrobił swoje i no, zagrał bardzo solidny, bardzo porządny tenis i to było 3-0 i pierwszy punkt dla naszego zespołu. Drugi mecz, Patryk Chojnowski no, wraca do dobrej gry i to jest taki no, największa moja radość trenerska w tej chwili, że po prostu mamy kolejnego zawodnika, który fajnie gra i rozwija się i robi się coraz lepszy. I 2-0 dla nas po prostu po meczu, po bardzo dobrym meczu Patryka Chojnowskiego. Trzeci mecz, no nie chciałbym za bardzo się rozwodzić. Legenda tego klubu, Xu Weiliang, no, nie zawsze gry układają się tak jak trzeba. No, dał z siebie wszystko, nie do końca ten mecz się udał. No. I no, tradycyjnie Kuba w tym sezonie, Jakub Dyjas w czwartym meczu stoi na wysokości zadania i po bardzo dobrej, niesamowitej grze wygrywa 2-0 niesamowitymi akcjami, piłkami. I kolejny raz jesteśmy lepsi i niech to dalej trwa, niech to się po prostu dzieje. Wygrywamy mecz za meczem i to po prostu daje frajdę i sens tego, co robimy. Przed nami kolejny bardzo ważny mecz. W dalszym ciągu walczymy o play-offy, o najlepszą pozycję w play-offach. Suchedniów 21 jedziemy na wyjazd. Ostatni mecz w kolejce w rundzie zasadniczej. A potem już akcja ćwierćfinał Ligi Mistrzów 12 stycznia, pojedynek z Borussią Düsseldorf, z mistrzem Niemiec, wielokrotnym mistrzem Niemiec. No, po prostu będzie się działo i to nasze cele na najbliższą przyszłość.
Wkrótce kolejne mecze naszych zawodników. O szczegółach będziemy informować na bieżąco.